Cześć, cześć, moje wilczki, to kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek, tak! A dzisiaj chyba trafiłem do więzienia i musimy z niego uciec, tak! Co ty mówisz? Co mówisz? Żebym wszedł, co? Mam kliknąć w to? Wow, to się otwiera. No dobra, wchodzimy, widzowie. Poziom pierwszy, pod ziemią. Zobaczymy, ło, spadam. Dobra. Coś tu jest, gdzie ja mam wlecieć? Wow, wow. Co jest? Cześć. No dobra, to działa jeszcze raz, czy nie? Nie wiem, dobra. To chyba tutaj musimy wejść. Dobra, wow, spadłem. Checkpoint. Dobra, nie chce mi się ciebie czytać. Chodzimy. Ciekawe, co to robi. Pewnie zginę, jak w to wejdę. Pewnie tak. Dobra, idziemy tutaj. Kolejny checkpoint. Jakaś latarka. Dobra. Ej, co? Aha, to jest za gorące chyba. Albo nie. Nie, nie wiem. No dobra, chodźmy tutaj. No nie, przecież tego nie dotknąłem. No nie, będę się nad tym męczył. A to w ogóle już jest drugi odcinek, który, jak już mówiłem w poprzednim, że będą trzy odcinki albo dwa i chyba będą trzy odcinki, także no. Okej, idziemy. Siup. I dobra. Dobra. I jest, udało się. Przeszłem to, przeszłem to. O, mamy kolejny checkpoint. Dobra, nie chce mi się ciebie czytać. Okej. Siup. Siup. Dobra, tak, tak. Dużo. Okej, idziemy tutaj. Poczekajcie chwilę. No dobra. Idziemy. Piasek. Chyba piasek. Nie wiem, co to jest. Coś innego, dziwnego. Że to lawa. Trzeba uważać, trzeba uważać. O, idziemy po drabince. Czarny? Czemu czarny? Poziom drugi. Otwory wentylacji. Chyba się nie zmieściło. No dobra. Idziemy tak. Tu. Okej. I siup. Dobra, idziemy tutaj. No, dobra. Okej. Idziemy tutaj. Szybko, szybko. Okej, chyba to nas nie może uderzyć, także lecimy tutaj. Okej. Nie wiem, nie, chyba to musi iść na dół. Żeby jeden tutaj, okej. Dobra. Idź tam, dobra. Udało się, widzowie, udało się. Kolejny checkpoint. O nie.
Po jednej linii, takim czymś, po rurze jakiejś jeszcze w dodatku. Dobra. Siup. Siup, dobra. No, no nie, nie, nie! Przy samym końcu! Przy samym końcu, widzowie, przy samym końcu. Przy samym końcu, widzowie, przy samym końcu. Okej. Siup. Okej, idziemy teraz tutaj. Tutaj. Dobra, udało się. Udało się. Teraz to są lasery, także musimy po nich przechodzić. I udało się. Kolejny checkpoint. Teraz jakaś rura czarna. No nie, kolejny raz. No dobra, tym razem nad lawą. A lawa nie jest fajna. Także no. Dobra, idziemy, idziemy. Idziemy. Teraz tutaj. Okej. Tutaj. Idziemy. Dobrze, udało się. O, wpadłem. Teraz jakieś białe coś. Musimy tam iść. Musimy tam iść, zobaczyć, co to jest. I poziom trzeci, wyjście z celi. Tak, chyba się nam udało. Albo i nie, nie wiem. Idziemy, wyjście z celi. Uuu, nie, nie tam. Tu, o, udało się. Zablokowałem się tam przez chwilę, tak by wisiałam w powietrzu. Mogę tam przejść? Nie mogę. Ty, mogę się potem wspinać. Ale tam przejść nie mogę. Ej, co to jest za mapa? Muszę to zobaczyć. Wow, ja widziałem tam normalnie ten. Dobra, nieważne. Idziemy tutaj. Halo? Halo? Nie wiem. On pokazuje tam. To przecież idę tam. Nie wiem, może tu coś jest. Przycisk. O. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? O. Rozwaliło się. Idziemy tam, widzowie. Idziemy tam. Idziemy tam, zobaczymy, co tam jest. Juu. O nie. O nie. O nie, chyba policjant nas zauważy. Chyba policjant nas zauważy. O nie, ja tu jestem. Ja tu jestem. On nas zauważył. Co? Co to było? No dobra. Zamknął przejście. Co teraz mam zrobić? Tam jest wentylacja. Idę. Idę przez tą wentylację. No spadłem, kurde.
On się obudził. Zginąłem, nie wytrzymam. Nie wytrzymam, widzę, nie wytrzymam. Kurczę, czyli nie możemy spaść, tylko musimy to od razu zrobić. Dobra, udało się. Które wybieramy przejście? To. To wybieramy. Albo nie, tamto. Tamto wybieramy. Nie wiem, nie tam, nie, nie wiem, dobra, wybierzmy to. Czy się uda? Udało się chyba. O nie. To muzyka tu normalnie leci. Dobra. Okej. Teraz chyba musimy tutaj przejść, dobra. Gdzie teraz tutaj? Chyba tutaj. Okej, tutaj. Kolejny checkpoint. Dobra, on to chyba zamknął i teraz... Albo nie? Nie, chyba nie. Nie wiem. Dobra, idziemy tutaj po tych krzesłach. Uuu, dobra. Uuu, nie, nie! Uff, już myślałem, że zginę. Uff. No dobra. O, ja cię strzelają. Dobra. Dobra, udało się. Dobra, teraz chyba musimy wejść do tej wentylacji, bo w końcu tu jest drabina. O, dobra. Kolejna drabina. Prowadzi do góry. Czy to będzie poziom czwarty? Czy tam już piąty? Nie pamiętam. Nie, tu trzeba iść tam dalej. O, ale przyspieszony jestem. Szybko idę. Okej, teraz tutaj. Wow, znowu tu jestem? Odblokowałem chyba przejście, tak. To jest to. Wow, nie zauważyłem tego. Nie wytrzymam, nie zauważyłem tego. To jest w ogóle kolejny policjant. Widzicie go? Kolejny policjant. Siemka. No dobra, idziemy teraz tutaj. O. Tutaj chyba to jest jakaś farba i nie możemy tutaj przejść. Nie możemy tutaj przejść. No dobra. Tak, tutaj. Tutaj. Uhu, dobra. Uda się? Udało się! Udało się, widzowie. Udało się. Okej, teraz idziemy tutaj. To są lasery, także musimy to uważać. I kolejny więzień mi pokazuje, żebym tam szedł. Tutaj? Nie, nie tutaj, tutaj. Dobra, co to jest? Co to jest? Drzwi do pryszniców. Tam na dole pisało. Okej, tu jest kamera, muszę uważać. Tu jest kamera. Co to? Wow. To strzela. Dobra. No nie, strzeliło we mnie. Tam jest, widzę, jakaś rakieta. Ja muszę się stąd wydostać. Muszę się stąd wydostać, dobra. Idziemy.
Idziemy. Dobra, nie strzeliło, nie strzeliło. Muszę się stąd wydostać. Kolejny checkpoint. I teraz musimy tutaj przeskakiwać. Okej. Idziemy tutaj. Nie możemy tam spać, bo to jest chyba trujące. Coś trującego, dobra. Klikamy w to. Halo, no klikam. O, dobra. Udało się. <gasps> Odblokowało się to. Wcześniej tego chyba nie było. I co to? No i będziemy lecieć chyba. Widzowie, tutaj będziemy lecieć. Czy to się uda? Czy to się uda? Czy to się uda? Nie wiem, widzowie. Okej. Halo. Wow, ja lecę. Ja lecę, widzowie. Ja lecę. O kurczę, poleciałem. Poleciałem. Wow, co się stało? Wow, co się stało? Rozbiłem się! Nie! Rozbiłem się w kosmosie. Wow, palę się. Nie, widzowie, jak chcecie następną część, to dajcie dwa lajki. Dwa lajki i będzie następna część. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!